Dziś na kanale o technologii odpowiemy sobie na pytanie, czy iPhone 15 Pro rzeczywiście jest pierwszym iPhone'em, który może nosić ten dopisek Pro. 4 lata temu, kiedy pracowaliśmy z Dawidem jeszcze w poprzedniej firmie, nagraliśmy fajny materiał o tym, czy iPhone 11 Pro naprawdę jest Pro. I wtedy ta 11 Pro był pierwszym iPhone'em, który właśnie miał dopisek Pro. No i oczywiście wyszło nam z tego filmu, że on nie może być iPhone'em Pro, no bo w żadnej mierze on nie jest profesjonalnym narzędziem, że jest to tylko taka nomenklatura, która ma, nie wiem, łechtać ego nabywców, a tak naprawdę ten iPhone w żadnej mierze nie może być uznawany za narzędzie dla profesjonalistów. No więc szybko przewijamy czas o 4 lata do przodu, mamy iPhone'a 15 Pro, więc odpowiedzmy sobie teraz na to pytanie, czy w końcu po tych 4 latach mamy pierwszego iPhone'a, który nosi oznaczenie Pro zasłużenie. Czy naprawdę jest to iPhone, którego można nazywać mianem sprzętu profesjonalnego? Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Adata, która dostarczyła nam dysk zewnętrzny SSD o oznaczeniu Elite SE880. Jest to dysk USB 3.2, bardzo, bardzo szybki. Ten dysk właśnie używaliśmy w połączeniu z iPhone'em 15 Pro, bo jak wiecie, jedną z głównych nowych cech w tym iPhone'ie jest właśnie usb-c, które umożliwia nam podłączanie profesjonalnych, czyli takich jak to, rozwiązań, akcesoriów właśnie zwykłym przewodem usb-c, bez kombinowania. I ten dysk będzie się przejawiał w tym materiale właściwie cały czas, bo powiem Wam o tym, jak nagrywałem taki nasz typowy materiał na YouTube właśnie iPhone'em 15 Pro, co z tego wyszło, jak mi się to obrabiało i jak właśnie pomógł w tym ten właśnie dysk. No dobrze, ale może najpierw zacznijmy od tego, że wyjaśnijmy sobie, co właściwie oznacza Pro, co oznacza, że sprzęt jest profesjonalny, jak to definiować. I według mojej definicji robienie czegoś profesjonalnie jest bardzo bliskie robieniu tego komercyjnie, czyli powiedzmy, że jesteśmy w stanie robić coś na tak wysokim poziomie, że ktoś będzie w stanie od nas taką usługę kupić, że będziemy po prostu mogli za to coś pobierać wynagrodzenie. I czy według takiej definicji iPhone 15 Pro jest sprzętem profesjonalnym? Pamiętajmy, że na prezentacji Apple pokazywał nam prawdziwy plan zdjęciowy, gdzie był operator nagrywający tym iPhone'em w klatce takiej operatorskiej, na takim rigu, gdzie ten smartfon udawał kamerę prawdziwą, właśnie filmową, niemalże hollywoodzką. Czego tam nie było, wybuchy, liny i tak dalej, cała akcja, oświetlenie profesjonalne. No i na takim planie zdjęciowym właśnie iPhone według Apple mógł być kamerą kinową. Od razu po zrobieniu ujęcia dysk odłączono, przeniesiono go do montażysty i montażysta już mógł montować materiał właśnie z iPhone'a u siebie na komputerze. Fajnie to wygląda, no ale wszyscy wiemy, że to można włożyć między bajki, poza tą częścią z dyskiem, bo to naprawdę działa. No ale na planach zdjęciowych nikt nagle nie porzuci kamer filmowych i nie zastąpi ich po prostu iPhone'ami. Natomiast ja uważam, że w projektach, nawet komercyjnych, można wykorzystać iPhone'a. W końcu można użyć na przykład przybitek nagranych tym iPhone'em i wykorzystać je w jakimś takim większym materiale. I być może nawet nikt nie zauważy, że akurat ten fragment filmu, ta przebitka była nagrana właśnie iPhone'em.
No dobrze, a dlaczego iPhone 11 Pro nie był wcale profesjonalnym telefonem? W 11 Pro było złącze Lightning, bardzo powolne, przestarzałe i tak dalej. Tutaj mamy usb-c, do tego w standardzie 3, więc mamy tutaj bardzo szybki przesył danych. Teraz możemy bezpośrednio wpiąć czy to aparat, czy właśnie dysk, czy jakieś inne urządzenie bezpośrednio do iPhone'a. I to jest naprawdę fajne. Kolejną naszą uwagą do iPhone'a 11 Pro było to, że on nie ma rysika i nie ma oprogramowania, które byłoby jakoś bardziej pro ponad tą wersję podstawową. Rysika jak nie było, tak dalej nie ma i w sumie ja tego nie uważam za jakąś dużą wadę. Natomiast oprogramowanie tutaj trochę się poprawiło, ale za sprawą firm trzecich. Bo jeżeli chodzi o Apple, no to nadal mamy tutaj naprawdę prostą aplikację, która nie umożliwia nam tak naprawdę trybów manualnych, ani w foto, ani w wideo, ale pojawia się naprawdę mnóstwo świetnych programów zewnętrznych i do foto, i do nagrywania. I taką wyróżniającą się aplikacją jest właśnie Blackmagic, nowa aplikacja kamery właśnie od Blackmagic. Mamy tam to samo albo więcej, co w płatnej aplikacji Filmic, która do tej pory była takim najbardziej zaawansowanym narzędziem do nagrywania. Teraz ten Blackmagic ma to samo za darmo. I tam możemy sobie ustawiać po prostu wszystko, co tylko potrzebujemy, czy nawet klatkaż, czy manualne parametry ekspozycji, czy pomocy jakieś przy podglądzie, typu na przykład zebra, peaking, wyświetlanie jakichś poziomów i tak dalej. To wszystko w tej aplikacji znajdziemy. Także w kwestii softu jest lepiej, można powiedzieć, że chyba w końcu już jest profesjonalnie. I nie wiem, czy zauważyliście, ale razem z Dawidem nagraliśmy cały jeden odcinek właśnie na naszym kanale przy użyciu iPhone'a 15 Pro. No i jak to zrobiliśmy? Trochę chałupniczo, a trochę na serio profesjonalnie. Bo ja użyłem mojego gimbala, którym nagrywam zazwyczaj z normalnego aparatu i podłączyłem do niego właśnie trochę chałupniczo tego iPhone'a. Użyłem też filtrów szarych, ale uwaga, zamontowałem te filtry na gumkę, recepturkę, bo nie mieliśmy żadnego akcesorium jeszcze do 15 Pro umożliwiającej właśnie podpięcie takich filtrów, ale pamiętajmy, że takie akcesoria zawsze jak grzyby po deszczu wychodzą po premierze nowego iPhone'a, więc na pewno się pojawią jakieś specjalne obudowy, do których sobie po prostu podłączymy prawdziwe filtry i to jest naprawdę spoko. Użyliśmy też dysku usb-c właśnie firmy Adata, który podłączyliśmy do tego iPhone'a, by bezpośrednio zapisywać obraz z iPhone'a, nie w pamięci wewnętrznej, ale właśnie na dysku. No i do tego wykorzystałem najnowszy tryb nagrywania w iPhone'ie, ten najbardziej profesjonalny, czyli Apple ProRes w wersji log. Czyli z tym zapisem takim wyglądającym, jakby wszystko było szare. Po co? Po to, żeby można było wyciągnąć samemu podczas postprodukcji z tego obrazu właśnie i biele, i czernie, i kolory. I naprawdę w głowie mi się nie mieści, że w urządzeniu tak małym, kieszonkowym, które można mieć zawsze przy sobie, ja mam możliwość zapisu właśnie wideo ProRes w logu 422 w 10 bitach. No, jeżeli te cyferki nic ci nie mówią, no to na pewno cię nie przekonam, ale jeżeli sam nagrywasz, to wiesz, że takie parametry do niedawna nie były nawet dostępne w takich najbardziej zaawansowanych, powiedzmy, aparatokamerach na rynku. Dzisiaj stają się standardem w takiej półce za około 10 tysięcy złotych, ale w telefonie takie coś naprawdę robi wow, no bo takich możliwości jeszcze do tej pory nie było, a w iPhone'ie właśnie są. I tutaj znowu musimy wrócić do tematu dysku, bo jeżeli chcemy nagrać wideo ProRes w 4K i w 60 klatkach na sekundę, to już ten bitrate, to wszystko będzie tak duże, że iPhone nie jest w stanie zapisać tego wewnętrznie i poprosi nas właśnie o podłączenie dysku zewnętrznego. Tutaj nas uratowała Adata, bo na tym dysku, który Wam pokazałem, mimo że on nie jest jakoś bardzo drogi, już możemy uzyskać ten właśnie najwyższy standard zapisu. I teraz tak, jakie są moje wrażenia z obróbki tego loga? Tu mam trochę mieszane odczucia, bo rzeczywiście z tego loga możemy wycisnąć dużo. Sami możemy właśnie decydować, czy to ma być bardziej high key, czy bardziej low key, czy bardziej naturalny wygląd, czy bardziej kontrastowy, czy mniej kontrastowy. Możemy tutaj nadać taki filmowy, kinowy look tym materiałom. Kiedy ja widzę, co z tym materiałem robią ludzie związani z filmem, tacy profesjonalni koloryści, którzy zajmują się tym gradingiem, no to to jest po prostu petarda, co oni potrafią uzyskać z tego smartfona. Ale to wszystko pod warunkiem, że nie będziemy mieli jakoś bardzo kontrastowej sceny, bo pamiętajmy, że koniec końców mimo wszystko mamy do czynienia z matrycą po prostu smartfonową, malutką. No ale jeżeli macie kontrolowane warunki oświetleniowe, nie macie jakiegoś tematu typu przejarane niebo, naprawdę można wycisnąć z tego obrazu bardzo, bardzo, bardzo dużo. Więc tak jak mówiłem, żeby wycisnąć maksimum z tego iPhone'a, zainstalujcie aplikację Blackmagic. Ta aplikacja już teraz wspiera też właśnie zapis trybu log. A jeżeli chcecie na przykład fotografować w trybie RAW, w tym najwyższym możliwym trybie, to polecam Wam z kolei aplikację Halide. Po nagraniu materiału ja po prostu odpiąłem dysk Adaty od tego iPhone'a, podłączyłem go do mojego Maca na górze i ja nawet nie musiałem zgrywać tych plików do pamięci komputera. Ja po prostu odpaliłem Final Cut'a, zaimportowałem pliki bezpośrednio z dysku i ja z tego dysku pracowałem na timeline'ie, po prostu zmontowałem cały ten materiał, korzystając właśnie z plików, które były na dysku zewnętrznym. I pamiętajmy właśnie, że to jest możliwe dzięki temu, że dysk jest odpowiednio szybki. Fajne jest też to, że Apple od razu w Final Cutie ma wbudowane narzędzie do po prostu korekcji kolorystycznej tego loga. Nie musimy szukać jakichś tam lutów w internecie i tak dalej, które akurat zadziałają z iPhone'em. Już to jest wbudowane bezpośrednio w Final Cut'a, więc tutaj Apple rzeczywiście zrobił fajny taki ruch w stronę użytkowników takich bardziej profesjonalnych. No i oczywiście trzeba pamiętać, że iPhone ze swoją tą małą matrycą nie zapewni nam takiego fajnego rozmycia głębi, jak właśnie kamera, do której teraz mówię, z jasnym obiektywem, która nam fizycznie fajnie rozmyje tło. Tu w iPhone'ie raczej musimy się nastawić na ujęcia, które po prostu będą całe ostre, czyli i pierwszy plan, i plan za mną będzie ostry. I czy to wada, że nie ma tego rozmycia? No i tak i nie, no bo nie zrobicie takiego fajnego obrazka z taką fajną plastyką. No ale z drugiej strony też ta plastyka nie zawsze jest pożądana, bo czasem właśnie chcemy, żeby wszystko w kadrze było ostre. Na przykład jeżeli robimy jakąś architekturę czy krajobraz, jeżeli mówimy na tle tego typu rzeczy.
To wtedy oczywiście pożądane jest to, żeby tło było ostre, więc to zależy akurat od tego, co nagrywacie. Więc podsumowując, tak uważam, że iPhone 15 Pro nareszcie jest smartfonem klasy Pro, który zasługuje na miano urządzenia profesjonalnego, nawet jeżeli ktoś będzie się śmiał, że o, nikt w Hollywoodzie nie zastąpi kamery tym smartfonem. Tak, ja też tak uważam, Apple pewnie też to wie, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że obraz tego telefonu jest tak dobry i możemy go w postprodukcji na tyle podciągnąć i na tyle zintegrować kolorystycznie na przykład z materiałem z kamery, że nikt nie zauważy, że fragment jakiś mamy nagrany właśnie telefonem. I to jest coś, co po prostu rozsadza mi głowę. Czegoś takiego jeszcze na rynku nie było. Pamiętajcie, że te wszystkie maksymalne ustawienia są dostępne tylko z dyskiem zewnętrznym, który podepniecie na usb-c do iPhone'a. Ja polecam Wam właśnie dysk Adaty, który u nas sprawdził się bardzo, bardzo, bardzo dobrze. No i pamiętajcie, że ten dysk sprawdzi się nie tylko z iPhone'em, bo to tak naprawdę urządzenie uniwersalne. Ono ma usb-c, więc podłączymy go do wszystkiego, do laptopa, do komputera stacjonarnego, nawet do konsoli, bo ten dysk tutaj widzicie sami współpracuje dobrze z PlayStation 5, z Xboxem Series X. Nie ma problemu. I już na sam koniec chcę Wam przypomnieć, że iPhone 15 Pro na pewno nie jest telefonem pozbawionym wad. Wręcz przeciwnie, my go cały czas testujemy. Pewnie nagramy jeszcze materiał tylko o wadach tego telefonu, bo jest ich naprawdę zaskakująco dużo, niepokojąco wręcz. Więc dajcie nam suba i łapkę w górę, żeby takiego materiału nie przegapić. A tymczasem ja jestem ciekaw właśnie Waszego zdania, co sądzicie o tym właśnie telefonie. Czy on jest Pro, czy nie jest Pro? Czy takie zaawansowane funkcje foto i wideo są potrzebne, czy może nie? Jestem ciekaw właśnie Waszych opinii. A na sam koniec nasze klasyczne badanie statystyczne. Jeżeli dotarliście do tego miejsca w materiale, napiszcie proszę w komentarzu Profi iPhone i my będziemy wiedzieć wtedy, że obejrzeliście ten materiał do końca. Także dzięki za Waszą uwagę. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.